Cześć, jeśli jeszcze mnie nie kojarzycie, to ja jestem Kamil In Travel i zapraszam Was serdecznie na zwiedzanie ze mną Sri Lanki. Przede mną Sirgiya, czyli jedna z największych atrakcji Sri Lanki, lwia skała. No, jestem na drugiej skale, żeby obserwować właśnie zachód słońca. Moi drodzy, zanim przejdę do zwięzłej treści merytorycznej odcinka, chciałem wam dać tutaj na początku jeszcze znaka. Budda pożyczył mi auto trzysta pięćdziesiąt dwa J Z Nissan sześćset osiemdziesiąt koni. Auto za wartości trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych i tutaj coś dla was. Auto może być wasze za jedyne trzydzieści dziewięć złotych, a jedyne co musicie zrobić to...
Właśnie brzmi to maksymalnie irracjonalnie, co ty teraz powiedziałeś, ale mówimy absolutnie poważnie. Ja wam obiecuję, a jeżeli moja obietnica wam nie wystarcza, no to mamy wszelkie pozwolenia od urzędów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast rzeczywiście za trzydzieści dziewięć złotych na stronie trzy pięć dwa j z kropka p l możecie wziąć udział i wygrać takiego trzysta pięćdziesiąt zeta z silnikiem dwa J Z o wartości trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Tyle co ostatnio wróciłem z Włoch i tak mi się tutaj kojarzy, trzydzieści dziewięć złotych to auto wygracie w cenie pizzy.
W cenie dużej pizzy zgarniacie furę o wartości kawalerki. Absolutnie poważnie, ja obiecuję, choć irracjonalnie to brzmi.
A ja wam absolutnie mogę powiedzieć, że sam będę brał udział w tej loterii. trzysta pięćdziesiąt to jest auto, które miałem jako pierwsze na osiemnastce. Mam niesamowity sentyment do tego auta, będę grał, na pewno.
Dlatego ci się dałem karnąć.
<laughs> Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie już ze Sri Lanki. Słuchajcie, podróż Emiratesem, Warszawa, Dubaj, Dubaj, Kolombo. Na początku sześć, potem cztery godziny lotu. Emirates fajne warunki, no jesteśmy na miejscu. trzydzieści stopni, ale pogoda jakaś brzydka póki co, chmury. Dwie rzeczy, które trzeba ogarnąć oczywiście przed przelotem. Wiza, deklaracja zdrowotna i ubezpieczenie. Zabieracie ze sobą tutaj dolary, przylatujecie. No i teraz tak, warto na lotnisku wymienić sobie troszkę dolarów, jakieś dwadzieścia, trzydzieści na sam początek, żeby coś przy sobie mieć. No i karta SIM. Dialog, najbardziej popularna sieć komórkowa, siedem dolarów za pięćdziesiąt giga, no i dużo minut, w zupełności wystarczy. Ja jestem tutaj na dwa tygodnie. Powiem wam tak, lotnisko jest naprawdę mega śmieszne. Wychodzicie z samolotu i zaraz macie taką strefę duty free, na której sprzedają pralki, telewizory, sprzęt A G D. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego. Loty się udało ogarnąć taniej. W obie strony dwa tysiące złotych Emiratesami. Spoko cena. Różnie ludzie robią i różnie mówią, że jak podróżować na Sri Lance. Niektórzy wynajmują kierowcę i prywatnym busem podróżują. Niektórzy również komunikacją państwową. No ale to jednak zajmuje kupę czasu. Średnio poruszanie się po Sri Lance sto kilometrów to jakieś trzy cztery godziny. No właśnie, i co w takim przypadku zrobić? Ja wynająłem skuter. Ludzi tutaj przed lotniskiem bardzo dużo, dużo również e, wojska, policji z karabinami chodzą. No i ludzie tutaj, którzy przylatują, całe toboły różnych rzeczy przywożą, walizek. Nawet widziałem, ktoś pralkę z samolotu wynosił, także no, no ciekawe.
Tak od razu na pierwszy rzut oka jakby po prostu tych produktów tutaj brakowało. Wiele ludzi oczywiście organizuje od razu transport, żeby gdzieś się tutaj dostać. Ja sobie tak pomyślałem, że nie będę tu zostawał ani w Negombo, ani w Kolombo, tylko jadę od razu na północ do Dambulli. sto kilometrów stąd. Nie autobus, nie prywatny transport. Ja, moi drodzy, wynająłem skuter. Tylko żeby poruszać się tu skuterem, po pierwsze potrzebne jest międzynarodowe prawo jazdy, a po drugie potrzebna, potrzeba wyrobić również prawo jazdy na Sri Lance. No i takie prawo jazdy można wyrobić w biurze w Kolombo, ale ze względu na to, że nie chcę jechać do Kolombo i nie byłem jeszcze w Kolombo, to zapłaciłem dodatkowe czterdzieści dolarów osobie, która wynajmuje mi skuter, żeby ona mi takie pozwolenie wyrobiła. Z Polski wysłałem jej dokumenty i skany swojego prawa jazdy. No a za skuter o pojemności sto dwadzieścia pięć za czternaście dni płacę sto dolarów. siedem dolarów za dzień, tanio. Jedna rzecz mi się nie podoba, bo mam do przejechania naprawdę ładny kawałek wyspy. Jest już po godzinie siedemnastej trzydzieści, co nie znaczy, że niedługo będzie ciemno, a jest bardzo brzydko pogoda. Mega pochmurnie, no i ma za chwilę padać, więc myślę, że parę godzin teraz motorem po prostu pojadę w deszczu. No i wychodzicie z lotniska od razu, mega ruchliwa droga. To, co jeździ przede wszystkim, tuk-tuki, tutaj jako główny środek komunikacji. Nie wiem, pan coś tam krzyczy, nie wiem, o co chodzi. Ale takimi tuk-tuczkami przede wszystkim się tutaj jeździ, można też go wynająć, dziesięć do dwunastu dolarów za dzień. No ale to jednak szerokie, duże. Gdzie ja takim pudłem na trzech kołach będę jeździł? Przyjechał po mnie pan umówiony, tak mówię, wcześniej w internecie firma, znalazłem, gdzie wynająłem skutery. Podstawiony już bezpośrednio pod lotnisko, także tylko wyszedłem z brameczek, no i odbieram. Papiery podpisane, Yamaszka już jest moja na najbliższe czternaście dni. No i teraz tak, trzeba dostać się do hotelu, gdzie mam nockę. Od razu cisnę na północ, dużo ludzi zostaje tutaj, gdzieś w okolicach tutaj w mieście. Nie chcę tracić czasu, żeby tutaj zostawać, bo Kolombo jednak przez wiele osób jest polecane jako takie miasto, jak najszybciej uciekać stąd. Więc cisnę na północ. Jutro Si- Sirajaya, Siraya, chyba tak się nazywa, ta duża skała lwia. Muszę się dokładnie o tym poczytać. No ale Google tyle mi pokazują trasy. sto dwadzieścia kilometrów trzy i pół godziny, no tak się tutaj jeździ. No i słuchajcie, ważna rzecz jeszcze. Ruch lewostronny, tak, w Tajlandii i Anglii. Zatrzymałem się na chwilkę, by pokazać wam jedną rzecz. Zobaczcie. Kolejka taka za mną, a przede mną taka i wszyscy czekają tutaj na paliwo. To jest kolejka na stację benzynową. Takich straganów brakowało oczywiście najbardziej. Pełnych owoców, ananasy, banany, marakuje, arbuzy i pani z kokosem. Thank you. No takie zupełnie inne. Kokosy inne niż znane te z Azji, ponieważ tam duże, zielone. Tutaj takie maleństwa, bym powiedział, i brązowe już. No i smakują tak troszkę kwaskawo. Tak by trochę nadpsute były. No dziwne, zupełnie inny smak tego kokosa. A kokosie wychodzi dziewięćdziesiąt rupii, czyli złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści. Dzień dobry, siódma trzydzieści. Wczoraj wieczorem dojechałem do Dambuli, do takiego pensjonatu Guest House, czyli po prostu dom, gdzie przyjmują turystów siedem dolarów za nockę ze śniadaniem. No i właśnie schodzę po schodach na to śniadanko, no i za chwilkę do Dambuli, do pierwszej świątyni. Powiem wam, że byłem tak zmęczony wczoraj.
Ledwo żyłem. Pani mi tam szykuje już śniadanko, mówi, że za chwilkę będzie. Soczek i owocki. Jedno zauważyłem, że tutaj jest bardzo dużo mrówek. No i talerzyki są znoszone. Wow, ale dużo tego wszystkiego. Co tu mamy? Jajecznica, taki omlet z pomidorkami, arbuz. Tutaj jajko zawijane z czymś, no i to, nie wiem, guława. Jeszcze dalej idzie chlebki i dal? No dobra, popróbujmy. Czyli chlebki jak takie naleśniczki. Smaczniutkie. Ciekawi mnie ta pasta, czy to będzie ostre, bo w końcu dużo papryczek w środku, ale nie ostre. <clears throat> O nie, dobra, <laughs> jednak jest ostre. Przeciekawie to wygląda. Takie naleśniki z czymś w środku. Ale rewelacja, to są naleśniki z kokosem. Ale petarda, cudowne. Najbardziej mnie dziwi to, głowa z pieprzem. Głowa ogólnie z owocem, więc powinno to być na słodko, ale no, trzeba się przełamywać do nowych smaków. Spróbujmy. Nie do końca mi to chyba pasuje. Ciekawy smak, jednak wolę chyba na słodko. Naleśniki z kokosem. No to dojechałem. Motor zostawiam w takim razie. No i pierwszy dzisiaj punkt to są e, Rock Temple, czyli świątynie w skałach, w zasadzie w jaskiniach w Dambulli. Ale od razu tutaj na parkingu lata dużo małp. Bilecik kupiony kosztuje to dwa tysiące rupii lankijskich, czy jakieś tam, nie wiem, dwadzieścia pięć złotych. No i teraz co? Po schodach na górę. No dużo skał się od razu zaczyna, no bo jednak jest to świątynia w skałach, w jaskiniach. Określana jest również mianem Złotej Świątyni. No dokładnie jest to świątynia buddyjska, która powstała w pierwszym roku przed naszą erą do osiemnastego wieku naszej ery, także prawie dwa tysiące lat tu budowali. A no i od razu można kupić dużo spodni. <laughs> Uwielbiam te gacie. Dambulla to ogólnie średnio ciekawe miasteczko, ale rewelacyjna baza wypadowa na taki trójkąt srilański, czyli właśnie Sirgiya, Polonnaruwa, no i właśnie tutaj, świątynię w jaskiniach. Przy wejściu do pierwszej świątyni musicie zdjąć busiki, no i na boso się poruszać. Pan tutaj pilnuje wejścia. Idziemy. Powiem wam, że tak się zdyszałem i zmachałem, no ale nie ma się co dziwić. Przyleciałem tutaj wczoraj wieczorem, a teraz, wiecie, wychodzi ze mnie całkowicie całe zmęczenie. Oczywiście musiałem założyć tutaj szatę, troszkę dłuższe spodenki, no bo w krótkich się okazuje nie wolno. A swoje długie zapomniałem w hotelu. Standardowo, <laughs> zawsze. Mam, ale zawsze zapominam. Pierwsza świątynia, do której wchodzicie, przedstawia tutaj śpiącego i leżącego Buddę. No podobny bardzo, ale w zasadzie jak w Bangkoku, co ostatnio byłem, tylko że ten o wiele, wiele mniejszy. O ile dobrze wymawiam, to miejsce nazywa się Devajera Mihara. No i właśnie przedstawia śpiącego, odpoczywającego Buddę. Całość wykuta w skale, no i tutaj pod skałą zabudowana. No dobra, te jaskinie są faktycznie duże. Na ścianach macie malowidła. Ile rzeźb tutaj. Ciemno w środku i przyjemnie, dość chłodno. Bardzo dużo rzeźb przedstawiających Buddę, ale szczerze mówiąc to wcale im się nie dziwię, że budowali to właśnie w jaskiniach, bo to jest tak przyjemnie, chłodno, aż się ma ochotę tutaj zostać. Mega jest nawet to, że nawet sufity tych jaskiń całe są pokryte malowidłami i to jest w dobrym stanie zachowane. Zobaczcie, jak tutaj to wszystko jest pofałdowane.
No, mieli na pewno problem, by to wymalować. I kolejna jaskinia. I znowu bardzo dużo posągów Buddy. Najlepsze, że nie mogę tutaj mówić za głośno, bo takie echo się roznosi, że w całej jaskini mnie słychać. Kolejny odpoczywający Budda. Oj, ci Sri Lańczycy na pewno byliby niezadowoleni, jakby wiedzieli, że nasz polski Budda lata Lamborghini bokiem. No i ostatnie z pomieszczeń w tej świątyni. Niech zgadnę, będzie śpiący Budda? <laughs> No tak. Całe to miejsce jest określane jako świątynia Rangiri. No i na zwiedzenie go wystarczą wam jakieś tutaj dwie godziny. W samej Dambuli nie ma za bardzo co robić. Jest jeszcze jakiś targ owocowo-warzywny. No ale po tym prosto ja udaję się na Sirgiję, na tą górę dużą. Ogólnie to taki trochę fart, bo wszedłem, kiedy nie było ludzi, a teraz przyjechały już wycieczki, czyli dobrze się zbierać z rana w takim razie. Mam motor, więc zawsze będę pierwszy. <laughs> Dużo tutaj małp jednak skacze dookoła wśród turystów, ale wydają mi się takie w miarę bezpieczne. Ponoć jest tak, że człowiek uczy się na błędach, natomiast <laughs> chyba nie w moim przypadku, bo tyle co ostatnio parę miesięcy spędzonych w Azji i zawsze do świątyni, jak się wchodzi, to trzeba mieć zakryte kolana w przypadku mężczyzny, w przypadku kobiety jeszcze ramiona, a ja zawsze tych spodni zapominam, no. <laughs> Ogólnie to macie stąd mega dobry widok tutaj na otaczającą okolicę. Ślicznie to wygląda, aczkolwiek jest mgła cały czas. No i ma padać wieczorkiem. Złota Świątynia Rangiri została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. No i całe to miejsce zostało założone przez króla Walagambucha w pierwszym wieku przed naszą erą, a następnie cały czas systematycznie rozbudowywane. O, tutaj maluch natrafił na siatkę. No worek plastikowy, no się nim bawił. Ale w ogóle one mają śmieszne czupryny, zobaczcie. Ej, maluch. Jaki śmieszny. Co tam masz? Co tam masz takiego? No, no, chciałbyś kamerę ukraść, co? No i małpy zostają w takim razie z tyłu. Fajne liany tutaj mają do skakania. Idą cały czas obok mnie. <laughs> Cała świątynia składa się dokładnie z pięciu części. No i w środku znajduje się aż sto pięćdziesiąt figurek Buddy. Dużo fajnych kryształów i kamieni. Różowy kwarc jest, no piękny. Mieni się bardzo. Schodząc z tej jednej świątyni, a w zasadzie tam pięciu, bo to jest kompleks pięciu świątyń w jednym miejscu, teraz trzeba zejść kawałek na dół i dotrzemy do kolejnego miejsca, które określane jest jako Golden Buddha. No i ten posąg faktycznie jest duży. Mango, owocki, ananaski. Tutaj możecie kupić sobie dużo świeżych, ale świeże owoce, ale to jak ciekawie wygląda. Pikle? Pickle? Pikle mają tu do sprzedania, oliwki. Ojej, kto to by w taki upał jadł? Gdy jechałem tutaj wczoraj wieczorem motorem, strasznie cały czas było czuć dym i wypalanie. Już wiem dlaczego. Oni za bardzo nie usuwają. Piękne kwiaty pani ma dla Buddy. Natomiast proszę zobaczyć, proszę zwrócić uwagę, że oni cały czas wypalają wszędzie trawę i śmieci. Ten zapach wszędzie się unosi. Budynki za mną to muzeum buddyjskie, ale w wielu przewodnikach czytałem, że nie ma tam nic specjalnego, więc totalnie sobie to odpuszczam, szkoda mi czasu. No idę prosto pod złotego Buddę, aczkolwiek podejrzewam, że będzie lepszy widok No, z dala od niego, by go w całości zobaczyć, całego majestat. Na początku wszedłem centralnie z tyłu całego Buddy, że zobaczcie, że jest zasłonięty ścianą. Dlaczego? Ponieważ Buddy nie wolno oglądać i fotografować z tyłu. Po prostu jego pleców. Zobaczcie, że wszystkie te figurki zawsze są przodem, a tyłem chyba nigdy nikt nie widział. Boże, ale się zdyszałem. Pierwszy dzień po przyjeździe człowiek najbardziej się poci, najbardziej odczuwa temperaturę. Kilka dni zawsze takich, żeby się zaklimatyzować. No i podchodzę z przodu. Dobrze to wygląda. Największa na świecie buddyjska statuetka. trzydzieści metrów wysokości, sto stóp. Taka mała jaszczureczka. Gdzie uciekasz? Śliczna. Ogromny złoty Budda w mudrze Dharmachakra, czyli mudrze głoszenia doktryny. Do samego muzeum wchodzi się przez paszczę okropnego smoka z łupiastymi oczami i idealnym stanem uzębienia. Ponadto budynek jest przyozdobiony fioletowymi kwiatami lotosu, a po prawej stronie ustawiono posążki uczniów Buddy. Przeciekawy projekt. Wejście do świątyni powinno wam zająć jakieś trzydzieści minut, z godzinka zwiedzania, z piętnaście zejścia. Do dwóch godzin spokojnie można się wyrobić. No ja dokładnie tak samo mniej więcej czasowo tutaj jestem. Muszę teraz się wdrapać z powrotem za tą górę, bo tam jest parking. O matko. A jest trzydzieści pięć stopni już. Następnym moim punktem jest Sirgiya, czyli ta góra lwia. No i właśnie na nią chcę zostawić najwięcej czasu, potem jeszcze jedna skała. To w zasadzie miał być taki punkt poranny, żeby tutaj troszkę się zaklimatyzować, a szczerze to już mam dość. Zobaczcie, tak wygląda szkoła buddyjska. Dzieciaki się tu uczą. Wsiadam na motocykl i jazda. Sirgiję. Podskoczyłem jeszcze na chwilkę do miasta i spotkałem się tutaj e, z córką e, właścicielki guest house'u. Pomoże mi wymienić pieniążki. Bardzo pomocni ludzie i w zasadzie sami e, chcą pomagać każdemu tutaj. Najlepiej wymieniać nie w banku, tylko właśnie w takich kantorach prywatnych. Kurs jest o wiele lepszy.
Uh, hello, dzień, dzień dobry. <laughs>
No i tutaj wymieniamy, targujemy się. dwieście dziewięćdziesiąt. No i pieniążki wymienione, teraz mogę w takim razie jechać na stację, kupić jakieś picie, no i na Sigiriję. Jak zapytałem tego chłopaka, się okazało, że to jest mąż tej dziewczyny, która mi pomogła wymienić pieniądze i jest z Niemiec. Zapytałem się, czemu wziął sobie za żonę dziewczynę ze Sri Lanki, no to odpowiedział jasno, bo Niemki są brzydkie. <laughs> Co się dzieje na stacjach benzynowych? Gdzie się da? Do butelek, do kanistrów, tankowanie, no i limity. Akurat nie ma takiej dużej kolejki. Patrzcie, jaki waran zapierdziela przez drogę, no. Tak z dalsza go ściągniemy w takim razie. Żeby nie podchodzić, to będzie leżał niewystraszony. No, tak naprawdę są bardzo szybkie. Niby wolno sobie chodzi, ale jak przyspieszy, to konkrecik. No i co, kolego? Waran. Waran tam jest.
No i dojechałem do następnego miejsca. Water Guest, tak się nazywa. Dom, w którym zostanę. Duży dom, fajny. Ale wiecie co? Najlepszy stąd jest widok z balkonu. Patrzcie tam na tą skałę. Tam idę zaraz. Pan mnie tu zaprowadzi. W bidecie sobie coś tu rośnie. Do góry. No i petarda. Jest super. No i gicior, i wentylator. No dobra, dojechałem do Singri. Ale tutaj kurde ładnie od razu się zaczyna. Ej, zobaczcie, jakie przeklimatyczne rzeczki tu są. Oczywiście w nich drzewa. Jest tak ciepło, że mam ochotę od razu do tej rzeki oczywiście wskoczyć. Na górę około dwóch godzin. Będzie troszkę. No i teraz tak, możecie zobaczyć. Dużo os, pszczół, szarańczy, małp, słoni i krokodyle po drodze. Dojechałem tutaj skuterem i powiem wam, że wypożyczenie skutera tutaj to było najlepsze faktycznie, co mogłem zrobić. Rewelacyjny pomysł. E, od razu zaczepił mnie jakiś pan, przewodnik. Mówi, że pójdzie ze mną na górę, wszystko mi opowie. Za piętnaście dolarków pomoże mi porobić zdjęcia. Także jeżeli chcielibyście się więcej historii dowiedzieć o tym miejscu, no to warto chyba wybrać się wtedy z takim panem. Lokals, który pomoże i dużo opowie. Jakie duże tutaj kopce, mrówki albo termity. A przy okazji, moi drodzy, uruchomiłem produkcję koszulek podróżniczych Stay in Travel. Jeżeli bylibyście zainteresowani takimi koszulkami, no to linkacza macie poniżej, gdzie taką koszulkę zdobyć. Już w koszu grzebie, już. No i co tam masz? Tu mnie pani woła od razu. A no tak, no bo bilet trzeba. No i macie, to jest chyba najdroższa atrakcja całej Sri Lanki. trzydzieści dolców. Na początku tutaj wchodząc przechodzicie przez fosę. No i cały ten obiekt otacza właśnie fosa. No i rzeka, duża rzeka. Od razu powiem wam, wchodząc do tego miejsca, widzi człowiek od razu podobieństwo zarówno do, do zabudowań, zarówno w Wietnamie, jak i w Kambodży, Angkor Wat. Oczywiście przez całe to miasto teraz trzeba przejść dość daleko. Aż tam na sam koniec i dopiero z góra wejście. Ze mnie się leje i najchętniej bym skoczył do basenu albo ściągnął podkoszulek i tak. A ziomki tutaj lokalne, no spójrzcie, w bluzach. Powiem wam, że im bliżej tego jestem, tym mam coraz większe obawy. Ja mam tam wejść. To, co się rzuca w oczy od razu po wejściu, to to, że przede wszystkim jest dużo zwierząt, dużo ptaków, czapli, ale małp bardzo dużo biega. No i bezpańskich psów. To też zauważyłem tutaj, że psiaków jednak jest dużo. Ale chyba dbają, bo dokarmiają. No i zaczyna się podejście. tysiąc dwieście stopni ponoć. A ostatnio w Norwegii zastanawialiśmy się, czy na Lysenfjord wchodzić, bo tam jest takie miejsce, gdzie jest tysiąc stopni zrobione wejście na taką górę. Uznaliśmy, że e, za dużo. A teraz durniałem jeszcze bardziej. No właśnie, są znaki. Osy i szerszenie. Ale dobrze to wygląda. To przejście tam między skałami. Zawsze mam wrażenie, że takie skały zaraz się zarwą. Trzeba jak najszybciej uciekać. <laughs> Świetna sprawa, że na drodze macie takie kraniki, <laughs> jak prawie w kuchni u studenciaków. Możecie się obmyć, schłodzić, super. Patrzcie, jakie tam są schody. Wiele osób uważa, że Sirgiya, czyli potocznie nazywana Lwią Skałą, to najczęściej odwiedzana atrakcja turystyczna na Sri Lance. Konkretnie jest to skała magmowa. Skała widoczna tutaj po prostu zewsząd dookoła, ma dwieście metrów wysokości, a na jej szczycie znajduje się mityczny pałac. Pozostałości w zasadzie. Tylko droga do tego pałacu. Wszyscy co idą, to się co chwilę pytają, daleko jeszcze?
Ile jeszcze? A może już połowa? Ale widok, który za mną, to jest, to jest po prostu petarda na dżunglę. No i kawałek tego miasta też widać. Skały tutaj wykute. A zobaczcie, jak tam tylko głowy wystają. Zobaczcie, wszystkie tutaj schody wykute. Tutaj w połowie drogi też macie jakieś takie zabudowania, jakieś ruiny. Ja nawet nie mam siły o tym opowiadać. Co ja zrobiłem w pierwszy dzień tak wysoko, rany boskie. I tyle jeszcze pozostało. No, co chwilę się tak zastanawiam, co się na tym drzewie trzęsie. A to tam małpy się napierdzielają, patykami rzucają. Ale co stanowi o unikatowości tego miejsca? No bo jednak wszystkie pocztówki ze Sri Lanki przedstawiają prawie to miejsce. Te nogi, nogi lwa, stopy w zasadzie. Bo cała skała ma przypominać takiego lwa, który siedzi na górze i spogląda sobie na całą Sri Lankę. To już prawie szczyt. Jeszcze tylko tyle. Jakbyście się zastanawiali, co będzie w dalszej części vloga, tam. Trzecia góra dzisiaj. No i na samym szczycie te ruiny tutaj, to wschodni pałac. Ale w zasadzie powiem tak, no widok nie jest taki rewelacyjny tutaj. Mgła, tu jeszcze zarośla, więc nie widać. Ruiny tylko tutaj są. No chyba największe wrażenie, jak ta skała robi z daleka, jak się obserwuje, bo ze szczytu no nie widać jej. No i co? Na łeb będziesz wkładał, tak? Co tam masz? Chipsy wylizuje, jakie dobre. No z daleka widać jednak tutaj zabudowania. Wysoko, nawet mgłaż. Oh yeah, jest i basen. No, zabudowania na samym szczycie są naprawdę duże. Cała powierzchnia tej skały jest w ruinach pałacu, który kiedyś tu był. I nawet ten basen. Nie wiem, czy to przeciwpożarowe, czy do kąpania, no ale wykute totalnie w skale. Naukowcy mocno spierają się, czym dokładnie była Sirgiya. Niektórzy twierdzą, że był to kompleks pałacowo-obronny wybudowany przez króla Kassapa, a niektórzy jeszcze mówią, że ten teren zamieszkiwali mnisi, którzy dużo przed tym królem wybudowali tutaj klasztory. Oczywiście odnośnie tego miejsca jest też legenda, a w każdej bajce i legendzie jest troszkę prawdy, dlatego warto tutaj ją przytoczyć. No oczywiście jak większość legend opowiada o walce o władzę, no to tutaj też. Był król, który miał dwóch synów, Mogallana i Kasapę. No i Mogallan był prawowitym, starszy był prawowitym następcą tronu. W czterysta siedemdziesiątym trzecim roku młodszy syn, czyli Kasapa, zgładził panującego króla, no a Mogallan w trosce o życie uciekł wtedy do Indii. No a Kossap w tym czasie mianował się królem. Jednak cały czas żył on w lęku i obawie, że starszy syn powróci i będzie chciał odebrać należyty mu tron. Dlatego zarządził budowę nowej stolicy i z Anundathapuri przeniósł ją właśnie na Singirię i postanowił budować tutaj pałac. Dużo ludzi przychodzi, ale ponoć przed kowidem stało się tutaj w kolejkach po parę godzin na tych schodach. Całość zawierała spichlerze, zbiorniki z wodą, co oczywiście mogło zabezpieczyć pałac przed y, oblężeniem. No a co jak co? Mi by się tu nie chciało wchodzić, żeby, żeby dorwać jednego typa. Mogellan prawie przez osiemnaście lat przygotowywał się, żeby ruszyć na brata i zdobyć to miasto. No i udało mu się to osiągnąć w czterysta dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Był zawzięty skurczybyk. Każdy, kto kojarzy to miejsce, to przede wszystkim z takimi dwoma punktami. Lwie łapy. No i to są pozostałości też po dużej takiej budowli. Pozostałości po ogromnym lwie, który strzegł jako brama wejścia do miasta. Musiało to wyglądać spektakularnie, przekozacko. No oraz freski przedstawiające nagie kobiety. Plan jest następujący. Schodzimy tędy, tamtędy Droga, droga, droga i na tamtą skałę, żeby z niej obserwować zachód słońca, jak słońce zachodzi nad lwią skałą. Prawdopodobnie te wszystkie freski przedstawiają kochanki króla. No Kosapa musiał być bardzo odważny, skoro zamówił malowidła nagich kobiet. Pamiętajmy, że jest to kraj buddyjski, a tutaj według tej religii należy się wyzbyć całkowicie nagości. No dobra, tam się szykuje mały koreczek do zejścia. Naukowcy podają, że tych malowideł było około pięciuset. Rozciągały się one na długości sto czterdzieści na czterdzieści metrów. No ale daną chwilę do dnia dzisiejszego zostało ich bardzo niewiele. No tutaj uważnie, trzymać się poręczy. A teraz pomyślcie sobie, że ci przewodnicy, oni wchodzą tu przynajmniej raz dziennie, albo kilka nawet. Ja pierdzielę. I to w sandałach. No koreczek do zejścia jest. Powiem wam tak, uwielbiam nagrywać odcinki i vlogi w miejscach, gdzie jest ciepło. Niekoniecznie się męczyć, no ale wiadomo, to też jest dobre dla zdrowia. Ale czemu to mówię? Ze względu na sprzęt. Bo aparat, bateria w aparacie trzyma kilka razy dłużej po prostu. No jak jest zima, zimno, to akumulatory automatycznie bardzo szybko padają. No dopóki nie było internetu, tylko matka wiedziała, żeś debil, no. Ja pierdzielę, na bosaka tutaj przyszedł. Pomimo wysokiej ceny, no bo trzydzieści dolarów jednak na ten kraj to jest bardzo dużo, warto tutaj przyjść. Jak już jesteście na Sri Lance, to ja bym powiedział taki punkt obowiązkowy. No jak być tutaj i, i nie wejść na górę i nie zobaczyć tego, nie? Tak być w Krakowie i nie odwiedzić rynku krakowskiego. Fajne miejsce, można się tu pokręcić i zobaczyć na pewno coś totalnie odmiennego dla naszej kultury, jeżeli oczywiście nie byliście w Azji, bo, bo tak to te wszystkie zabudowania są mocno podobne i do innych krajów e, azjatyckich. Dla mojej nogi w ogóle to jest mega trening, bo po tym złamaniu ona jest o wiele mniej stabilniejsza, no i słabsza. No i to wypocenie wszystkiego. Powiem wam, już wypiłem dwie butelki, jest godzina czternasta, a dzisiaj wypiłem już dwie butelki półtora litrowe. Nigdy tak dużo nie piję, zazwyczaj mało pijam. I nie mówię o tym, co o czym teraz <laughs> myślicie. Poci się z człowieka strasznie. A dobry detoks. Tutaj mogę dawać jeszcze taką informację praktyczną. E, wybierzcie się w to miejsce z rana. No ja oczywiście najpierw odwiedzałem Dambulę i tam świątynię w jaskiniach. No wybrałem się tu w samo południe. Całe szczęście, że dzisiaj pogoda jest taka, no, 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 no. Chmury są, no i ma padać. Ale wybierając się tutaj, gdyby był pełny żartak przedtem, no powiem wam szczerze, naprawdę zdycha człowiek. No i duże niebezpieczeństwo. Ale nie ma ani jednego, to chyba gdzieś w sezonie tylko. Ale mega tutaj jest. Od prawej strony oddziela was mur, żebyście nie spadli, bo tu jest centralnie przepaść. A po lewej no skała. No ładniej trzeba wchodzić tu, ale kręte schody. Tamtym przejść to by było kozak. To już wam teraz mogę powiedzieć, tymi kręconymi schodami się wchodzi. Na górę tutaj jest jaskinia. No jest trochę tych malowideł, no tak z dziesięć piętnaście pozostały, bardzo połuszczone. I najlepsze, że nie można robić zdjęć. Pan przyszedł i mi zakrył ręką aparat, mówi, że jak zrobię, to idę do więzienia. Zejście z lwiej skały jest już dużo lepsze, przyjemniejsze, fajniejsze. Nie męczy się człowiek, nie dysze. Kolana trochę bolą. Ja mam ogólnie kolana nadwyrężone, ale jestem w szoku, że wchodzę w takie miejsca po tych moich ostatnich wypadkach. A jak zejdziecie z tego najwyższego punktu, tutaj dookoła jest dużo takich miejsc, gdzie można właśnie pochodzić i zobaczyć, jak to było tutaj. Coś w ścianie rzeźbione, może wejście tędy było, czy coś. Tak wygląda, jakby drabina rzeźbiona w, w kamieniu. Wejście na górę mniej więcej godzina, a zejście dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. A przy zejściu czekają największe złodziejaszki. Czekają oczywiście na co się uda turyście wyrwać. No zobaczcie, dzieciaki się boją, bo mają lody, a małpy bardzo łapczywe na lody.
I lecą za nimi. Już wychodzę, skała zostaje za mną, ale teraz tak. Psy były, małpy były, ale gdzie te słonie i krokodyle? Słoniki, które chodzą po ulicy. Tutaj można z nimi sobie zdjęcia porobić. Skuter zostawiony, obok innych trajek, same trajki tutaj. No idę. Góra Pidurangawula się nazywa. Przedtem będąc na Sigiryi mówiłem o niej jakaś góra. No tak, bo te nazwy to są po prostu nie do wymówienia tutaj, a na pewno nie do zapamiętania, jak dla mnie. Na początku ścieżka jest y, ponoć łatwa i prowadzi przez świątynię, przez las, a potem jest dużo wspinaczki. Ale jest to miejsce, z którego będzie można zobaczyć, jak nad Sigirią zachodzi słońce. Na początku przechodzicie przez świątynię i ze względu na to trzeba zdjąć buty. Nie możecie w żadnych butach, czy górskie, czy japonki, po prostu je ściągacie. No idziecie na boso. Pierwsza część ścieżki na górę. Da się na górę wejść tylko przez świątynię. Bilet kosztuje tysiaczka, czyli jakieś tam trzy i pół dolara. No jak przejdziecie przez tą małą świątynkę, no to wchodzicie już na trasę, na górę. Ponoć tylko dwadzieścia minut, tak pan powiedział. Jak będzie w praktyce, zobaczymy. Na początku podejście macie całkowicie luźne i bezpieczne, bo schody wymurowane, kamienie poukładane, więc można iść. Nawet nie wiecie, jaka to jest potężna różnica między tym, co wchodziłem trzy godziny temu w samo południe, a teraz o godzinie szesnastej, kiedy słońce prawie, no, gdzie się tam schowało, są chmury, tak nie pali. Każdy, kto przyjeżdża na Sri Lankę, marzy o tym, żeby odwiedzić właśnie Sirgiję, czyli Lwią Skałę, no bo jest takim symbolem tego państwa. No tylko mało sobie jednak wie, ja też się o tym przekonałem teraz, że z tej Lwiej Skały no wcale takiego super widoku nie ma, no bo jej samej nie widzimy, ona jest fajna, ale jak z daleka się na nią patrzy. No a patrząc na dół, no to mgła, no i w sumie wszystko zielone. Rewelacyjną sprawą jest właśnie Pidurangala Rock, na który idę i ona jest dokładnie naprzeciwko, o, jakiś robak mi w głowę wpadł. Ona jest dokładnie naprzeciwko Lwiej Skały i można z niej obserwować. Piękny widok. No, a za chwilkę będzie zachód słońca. Będzie kozak. Z innego źródła czytam, że tak, góra znajduje się jeden kilometr od Lwiej Skały i na górę wchodzi się czterdzieści pięć minut. Nie wiem skąd te rozbieżności. Druga część właśnie, ponoć jest ciężka, bo jest wspinaczka i dobrze mieć pełne buty. Nauczyłem się, nie japonki wszędzie. No, ale miejscowi cisną nawet i bez, nie? No już wiem skąd te szerszenie. Świetna rzecz, o której pomyśleli Lankijczycy, to to, że cała trasa jest oświetlona. I w nocy wracając tutaj będzie widać co jest pod nogami, ale czołóweczkę mam. Pamiętajcie, by właśnie podróżując na Ceylon zawsze zabrać ze sobą czołówkę. Braki prądu, no i oświetlenia też. A właśnie ciekawe, skoro braki prądu, to ciekawe jak oświetlą tutaj. Tutaj ogrodzony jest jakiś napis. Pewnie, żeby go nie zniszczyć. Coś tu napisali, no. Może w ich języku jakieś tam wojo kocha kachę. No ale to jest kozak. Znowu w skale śpiący Budda, no. Niektórzy również wchodzą na tą skałę o wschodzie słońca, czyli zaczynają, kiedy jest jeszcze ciemno, no i czekają tutaj, aż słońce zacznie wstawać. No widok na pewno piękny, ale mnie przeraża taka godzina. To chyba nie rzeczy, które ja robię. Ciekawe jest to, że za wejście na Sirgiję płacisz trzydzieści dolców, a na przykład lokalni, czyli Lankijczycy, płacą zaledwie sto rupii, czyli złoty pięćdziesiąt. Duża przebitka. Tu się zaczyna ciekawiej. Już nie ma schodów, tylko trzeba się wspinać po tym. Dobra, tam za rogu widać lianę, linę trzeba ją złapać. Taka bym powiedział bardziej zabawa niż coś ciężkiego. Fajnie. I tam już ponoć szczyt, to niedaleko. No i ostatni etap wejścia To jest takie przeciskanie się właśnie tam. A jak już wejdziecie przez tą szczelinę, patrzcie, stoicie na kamieniu, lwia skała w całej okazałości. Aż normalnie mam ochotę już tak, tak podnieść, natrzeć czoło i powiedzieć Simba. <laughs> Stąd oczywiście widok jest już przekozacki, ale jeszcze na górę, bo właśnie można tutaj iść jeszcze. Wchodzicie na taki szczyt, wydaje się wam, że tam nie będzie nic, a tu kaktusy, drzewa, wszystko porośnięte. No dobra, widok zdecydowanie zapiera dech w piersiach, jest zupełnie inaczej i o wiele lepiej niż się spodziewałem, no bo <laughs> ze Sirgii no nie było takiego widoku tutaj jak na ręce. Można taką fotkę zrobić, o, jak się, jak się ją trzyma, nie? Na samej górze to już tylko fotografowie. Nie wierzę, na szczycie góry pies. No, widok z tą skałą w kształcie kuli, petarda. No a po górze można ładny kawałek, szczerze mówiąc, się przejść, bo jest całkiem szeroka, długa, no tylko z tamtej strony jest widok na Sirgiję, a tutaj idziemy na drugą część, ale też petarda. Wiatr w tym momencie zrywa się bardzo konkretny, a z tamtej strony zaczyna grzmieć. Zachód, słoneczko sobie cały czas opada na dół, tylko że jeden problem, no bo za chmurami, niestety. Ale dużo ludzi, jest chłodno, przyjemnie, super miejsce, żeby wychillować. No i z tym widokiem, no rewelacja. Ja w takim razie sobie tutaj jeszcze posiedzę troszeczkę. Jeszcze raz wam tutaj przypomnę, że uruchomiłem produkcję koszulek Stay in Travel. Jeżeli, jeżeli takie koszulki byście chcieli, no to link do nich znajduje się poniżej. Tam dowiecie się, jak je zdobyć. Zapraszam was również na Instagrama Kamil In Travel, z niego dowiecie się o wiele więcej. I storiesy stąd też są wrzucane na bieżąco. A jak wam się odcinek podobał, zostawcie suba na kanale. I to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Piona, o, już prawie tam znikło. Cześć!